Cześć! To ja! I dzisiaj chcę Wam pokazać, jak stresuje się przed koncertem. Stres nigdy nie znika, kiedy nam na czymś zależy. Dzisiaj jest koncert, więc spędzimy ten dzień razem. Co wy na to, to zapraszam. Rano wstaje, oczywiście, pełna energii, wyspana, z naturalnym make-upem, ubrana. No dobra, aż tak super to nie ma. Nigdy nie chce mi się wstawać, nie wiem w co się ubrać. Zazwyczaj ubrania, które chcę założyć, trzeba wyprasować, a ja tego strasznie nie lubię. Ale jak już mi się uda zrobić to, co trzeba zrobić, to idę jest? Tyle, że ja bardzo nie lubię takiej codzienności powtarzania w kółko tego samego, więc kiedy podchodzę do lodówki i znowu widzę to samo, i muszę zjeść albo kanapki, albo płatki z mlekiem, albo mleko z płatkami, to już trzy to wtedy już po prostu mi się odechciewa jeść. No bo ile na śniadanie można jeść poklepane rzeczy? No a ja tak by śniadania to tak średnio umiem funkcjonować, więc czasami zastępuję sobie śniadanie białkiem do picia i wtedy nie muszę siedzieć przy stole, tylko mogę sobie iść gdzie indziej i robić przy tym mnóstwo innych rzeczy, co się równa z nietraceniem czasu. To jest akurat mega plus, bo jak za długo gdzieś siedzę, za długo robię jedną rzecz, to po prostu się nudzę, umieram. Ja mam tak, że muszę robić coś cały czas, inaczej twierdzę, że ten czas jest po prostu zmarnowany. Na przykład spać. Do koncertu jest jeszcze sporo czasu, więc ja po prostu pracuję robiąc muzykę, tworząc coś. Czasem sobie przypomnę, że o, niedługo koncert, więc chyba nie znam tekstu. Ja za każdym razem, kiedy mam śpiewać coś po polsku, wmawiam sobie wręcz, bo znam, że nie znam tekstu. Moi bliscy się już przyzwyczaili, że przed samym występem zawsze mówię, że nie znam tekstu i na pewno się pomylę, więc oni po prostu mnie już totalnie olewają. Nie zwracają na mnie uwagi, bo wiedzą, że no po prostu dam radę i że znam ten tekst, tylko, że sobie to po prostu wmawiam i tak działa mój stres, że muszę powiedzieć że. Go się nie umie. Ten koncert ma być takim powrotem do czasów międzywojennych, więc yy, musiałam znaleźć jakąś sukienkę. Bo najbardziej chodzi o ubiór. Nie wiem, czy ta sukienka jest ok, ale sądzę, że dziewczyny w tamtych czasach trochę nie ogarniały jak się ubierać. W sumie ja też nie umiem. Ale wydaje mi się, że ta sukienka jest całkiem spoko. Takie połączenie teraźniejszości z przeszłością. Tak, Magda, zawsze da się wytłumaczyć tak, żeby wyszło, że masz rację. Na koncert w sumie wszystko jest gotowe, więc mam po prostu chwilę dla siebie. Ja bardzo lubię różnego rodzaju herbaty, tylko jest taki problem, że kiedy ktoś prosi, żebym wybrała, którą chcesz, który smak, to ja zawsze odpowiadam, że nie wiem. No bo nie wiem, bo jak wybiorę pierwszą, a druga jednak będzie lepsza, albo jak trzecia będzie w ogóle super, a drugą będę chciała wypić, bo mam na nią ochotę, to jest po prostu za duża odpowiedzialność. Ta herbata. Pachnie naprawdę pięknie, bo składa się z aromatycznych składników. Jabłko, papaja, jeżyny, trawa cytrynowa. Do tego jeszcze superfoodsy, chyba tak się to mówi. Ja wam teraz się pochwalę, że ja wiem co to znaczy, to jest po prostu super żywność. I jeszcze wiem nawet co to znaczy superżywność, żeby nie było, że sobie tylko przetłumaczyłam. To to też znaczy, że te produkty zawierają... Produkty o bogatych wartościach odżywczych. Brawo. I tutaj jest zielona herbata, którą kocham. Jest tu imbir, który też bardzo, bardzo kocham. I jak jesteście chorzy, to możecie go sobie wrzucić do herbaty i po prostu zdrowi jak ryby. Figi i płatki róży jeszcze są. I kiedy właśnie czuję sobie zapach takiej herbaty, kiedy po prostu już chcę spróbować, włączam wodę, żeby się zagotowała. I co? I ta woda gotuje się dłużej niż zazwyczaj. I tak nagle. Chyba, że nalałam więcej wody do zagotowania niż zazwyczaj. Wtedy to by miało sens. No i jedziemy. Pasy zapinajcie zawsze. Ja wam to mówię. To jest moja rada na całe życie. Nigdy nie. nie nigdy nie, nie zapinajcie pasów. Tak? Zawsze zapinajcie pasy. No i jedziemy sobie na miejsce. A na miejscu będzie pewnie próba, zanim przyjdą gości. Teraz chwila takich motylków w brzuchu. O, tak. Także się cieszę, że za chwilę wbijesz na tę scenę, ale. Zarazem czujesz taki niepokój. No bo w sumie to nie jest pokój, tylko taka sala koncertowa. <laughs> Dlatego czuję niepokój. Za dużo sucharów. Wybaczcie mi. Był kiedyś inny świat, który znałeś ty, który znałem ja. Odmierzałem czas w rytmie twoich kroków. Chcę ufać mów, że rozumiesz bez wielkich słów, że twoje usta dotkną jeszcze raz moich ust. Zamykam oczy, czuję jak w twoich dłoniach co moja twarz, przysięgasz mi. Chociaż po śmierć, słyszę wspólne bicie tak naszych serc I chociaż walczysz z całych sił O coś więcej niż parę chwil po cichu ciągle wierzę, że Nadejdzie taki dzień Gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie Powiesz mi Wciąż kocham cię Wciąż kocham Cię. Zamykam oczy, czuję jak. W Twoich koniach to nie moja twarz. Przysięgasz miłość aż po śmierć. Słyszę wspólne bicie naszych serc i chociaż walczyć. Wywróć i bez tam zabrać mnie. z całych sił o coś więcej niż parę chwil po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi Wciąż kocham Cię Wciąż kocham Cię Spędziliśmy razem dzień. Dziękuję, że zostaliście aż do wieczora. I tak skróciłam ten filmik o jakieś 23 godziny i 50 minut. Ale bardzo, bardzo wam dziękuję, że byliście. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli chcecie więcej takich dni ze mną, to koniecznie dajcie mi znaka. A ja was ściskam mocno i do zobaczenia. Pa, pa.